Witam serdecznie z tej strony ZaiberX. Pomyślałem, a zrobię kilka runów live Andy. Jeżeli chodzi o postać, dwieście dziesiąty Paragon, jeżeli chodzi o build, to oczywiście na kanale jest to wersja uproszczona. Teoretycznie dorzuciłem czapkę Arlekina. Nie wnosi aż tak dużo, ale zawsze coś tam, jakąś redukcję obrażeń, jakieś pierdółki, no jest ogólnie spoko. Ale spokojnie można wykorzystywać też tym te itemy, które były wcześniej tam podane w tym do stu sześćdziesiątego drugiego chyba Paragonu e, buildzie. Bo ogólnie to jest ten build, tylko właśnie z, o tą czapkę rozwinięty. Akurat czapkę, nie mam szczęścia do czapki, o Jezu. Nieszczęście, nieszczęście. Tego nie lubię właśnie w Andy, że ona ma tą mechanikę, której nie można przeskoczyć. Znaczy teoretycznie chyba można, ale głowy nie dam. Pokaż kotku, co masz w środku. Nic ciekawego. No to lecimy. Ogólnie piętnaście ranów będzie, więc trochę drobku będzie. Już byłem piętnaście razy zatłukł. No ale cóż, takie życie, taki klimat. A jakie życie, taki rap. Cytując klasykę. Dobra, coś ciekawego. Najzabawniejsze, nie wiem ile ranów zrobiłem e, Duriela, teraz robię Andy i totalnie zero Uber unikatów. Ja nie wiem, ja mam chyba jakąś alergię na nie, bo znaczy gra ma alergię na dawanie mi takich itemów. To co mam tak naprawdę tą czapkę, to jest z, z, z zabitej Uber Lilith. To była jedna iskra, jedna iskra bodajże z przepustki sezonowej. Hmm. Ogólnie miałem trzy iskry, nie pamiętam z czego była trzecia. A z czegoś tam była. Właśnie o to mówię. Yy, możecie się spokojnie przyzwyczaić do piętnastu minut właśnie takiego widoku, czyli gówno dropa. O, piekielny przepływ się cofnie. Dziwne. To mi pokazywało coś koło pięćdziesięciu minut. Żeby coś się zabździło. Ogólnie dzisiaj chyba jakiś kolejny patch był. Totalnie teraz co chwilę jakieś patche są.
Ta gra mnie kocha. Niestety kopać w dupę, ale tak poza tym, no to gdzieś tam na pewno. Ogólnie jeszcze dwie trofki mi zostały. Ja sobie zrobię celaka, czyli mianowicie wbicie trzysetnego paragonu oraz dziesięć tysięcy chyba tych. Ee, co to jest gówno, gówno, gówno. Jezu, strasznie jest. dziesięć tysięcy... Się włożę, nie włożę. Mm, piekielnych popiołów. Z terenów właśnie z dodatku. To, co mi się bardzo podoba, to fakt, że możemy w końcu ustawić sobie domniemane miasto, do którego będziemy się teleportować. To jest tak zarąbista sprawa. No mega wygoda. Uuu, w miliardach zaczęło dropić. Nice, nice. Ale bańki chyba nie przebije. Jeszcze nie. Tam z czasem na pewno, ale jeszcze nie teraz. No nie, bądź faja. Co zabawne, teraz ksole zaczęły mi na potęgę dropić, a jak potrzebowałem wcześniej, to oczywiście ani jednego nie było. Oj, coś czuję, że zaraz dzwonek wyłapie. To jest dobre. Nie wiem, co mnie zabiło, ale coś mnie zabiło. Dobra, na szczęście zaliczyło killa. Ach. Z Durielem to samo, Duriel się pojawia, ginę, nie? Okej. Okay. To też jest spowodowane oczywiście faktem, że strasznie gówniane są obniżenia rezistów, jeżeli chodzi o udrękę czwórkę. Nie wiem dlaczego aż tak duże, no ale są. Teoretycznie mógłbym większe życie dać. Co tam masz, co mi dasz? Dalej ciągle nic. <laughs> Taki los. Ale i tak się cieszę. Przede wszystkim w tym sezonie po raz pierwszy udało mi się Uber Lilith ubić. O, mamy bodajże szósty sezon, jakby nie spoj-, jakby nie patrzył.
Plus dodatkowo, no w końcu mogą chociaż skraftować e, jakieś uber unikaty, bo też ani jeden do tej pory mi nie dropnął. Naprawdę udany sezon. Ogólnie bardzo mi się podoba ten dodatek. Jedyne, do czego mogę się tak przyczepić, jakbym już tak faktycznie miał szukać dziury w całym, to fakt, że trochę za wolno story idzie. Jeżeli mamy czekać do przyszłego roku na kolejny dodatek za taki hajs, no to sorry, ale story to powinno być e, znacznie więcej. Nie wiem, z dwa, trzy chaptery i powinna być walka co najmniej z Mephistem albo z jakimś innym bossem niż tam z piesełem. Sorry za spoiler, jak ktoś jeszcze nie robił. Ogólnie sam wątek Akarata jest zarąbisty. Brakowało mi na przykład jakiegoś filmiku takiego e, z animacją walki z tym, z Akaratem. Czyli jaką w tej postaci tego lwa by walczył. To mógłby być totalny kocur, w szczególności, że no nie oszukujmy się, Blizzard ma bardzo fajne cinematiki. I to już zresztą wielokrotnie udowodnił choćby w, oczywiście w WoWie. Więc no stać by było go na to. No, come on. Dawaj, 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 dawaj. Mm. Sorki, musiałem sobie wejpnąć. Mm-hmm. Szczerze mówiąc, i tak będę się do końca gry trzymał tych itemów. O, już trochę hajsu naczapaliśmy. No i bardzo dobrze. Jeszcze będę musiał mastery, masterworki powbijać do końca, bo się jak można zaobserwować, trochę mam do wbijania, nawet sporo. Z tego co słyszałem, nawet zwykły dungeona bardzo fajnie się wbija na udręce czwórce. Zobaczymy. Tak do tej pory to na tych piekielnych... Nie, na... jak to się nazywało? Eee, piekielnych hordach robiłem. Ale to trochę trwało, szczerze mówiąc. Wcale te ilości też nie są jakieś takie mega duże. Serio? To jest żart. Dobra, ziomek, zdychaj.
Ciągle nic. Kompletnie nic. Mamy jeszcze w ogóle jakieś iskry? Takie luźne? To tu. Ale wydaje mi się, że już żadna iskra... Nie. Żadnej iskry już nie mamy. Szkoda, bo chciałbym tego armora sobie skręcić. To byłby kocur podobno. Połączenie właśnie armora z czymś fajnym. No lepiej to oczywiście z szaką by było, ale... No, come on. Dzięki. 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 No i co? I ciągle nic. Eee, jeszcze trzy możemy zrobić. Zajebiście. Spadną liście, będzie zajebiście. Biedny Andy nie wie, co się z nim dzieje. Takie wpierdol dostaje. W pewnym sensie jest mi jej żal. Z drugiej strony nie chce mi dać żadnego fajnego dropu, więc kije w plecy. No, come on. No, akurat jeszcze jedna wycieczka do miasta. Nie będę uciekał wtedy na piekielne przypływy. A właśnie, miałem zobaczyć, gdzie się pojawiły. Się pewnie już gdzieś pojawiły. No, tam pojawił się komunikat, że się kończą. A tu mam, że trzydzieści pięć minut, bo to jest mniej więcej taki czas. Więc ja już nie wiem, co tu się odpierdziela. Coś tu się chyba nawaliło, jeżeli chodzi o ten, o te komunikaty. Tak samo wielokrotnie mi się pojawił komunikat, że w Scald's Glen się pojawia boss. A summa summarum go nie było, bo już było dawno po nim. Nie wiem, z czego to wynika.
Szczerze. Dobra, ostatni run. I ciągle nic. Niestety. Takie życie, taki klimat. Ale tak jak mówię, ja się już pogodziłem z tym. Dobra, uciekam na razie do bazy. Dobrze mówię? No to był ostatni, tak. No cóż.